Yeah, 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 yeah.
Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze Departamenty Gwatemali. Zapraszam. Departament Alta Verapaz powstał czwartego listopada tysiąc pięćset czterdziestego drugiego roku. Graniczy z Peten od północy, El Quiche od zachodu, Zacapą, El Progreso i Baja Verapaz od południa oraz z Izabalem od wschodu. Jego powierzchnia wynosi ponad osiem i pół tysiąca kilometrów kwadratowych i zamieszkuje go ponad milion obywateli. Pierwszymi Europejczykami na tych terenach byli Hiszpanie. Po powstaniu Gwatemali ziemie te należały do departamentu Verapaz. Departament Alta Verapaz został utworzony w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku na mocy decyzji generała Justo Rufino Barriosa. Departament składa się z siedemnastu gmin. Stolicą jest miasto Coban, a gubernatorem jest Fernando Rodriguez Klarck. Do pięciu największych miast należą San Pedro Carcha, Coban, Senahu, Chuisec oraz Panzós. Swego czasu w departamencie była powszechna uprawa palmy afrykańskiej, jednak spadek wartości oleju palmowego oraz rezygnacja z wykorzystywania oleju palmowego do produkcji agrodieslu w U S A, za czym lobbowali lokalni producenci kukurydzy, położyły kres uprawom. Aktualnie gospodarka opiera się na handlu krajowym i zagranicznym skupionym bardziej w dużych miastach departamentu. Aż osiemdziesiąt trzy procent mieszkańców klepie biedę, a prawie pięćdziesiąt cztery procent mieszkańców żyje w skrajnym ubóstwie. Z tego też powodu Alta Verapaz jest uważana za najbiedniejszy departament Gwatemali. Dziękuję Wam za uwagę. Niestety pięć dni info ukaże się dopiero jutro, więc życzę Wam spokojnej nocy.
Yeah, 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 yeah.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.